Dzień dobry Państwu. Moim gościem jest Mateusz Stępiński, dyrektor w EY-Parthenon. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Proszę mi powiedzieć, co tak naprawdę Polacy robią ze swoimi pieniędzmi, ze swoimi oszczędnościami i jak to na przestrzeni lat wygląda?
No myślę, że warto zacząć od tego, że na przestrzeni ostatnich 10 lat oszczędności Polaków wzrosły dwukrotnie. Należy to uznać za sukces. Jak popatrzymy sobie dalej na te oszczędności, no to możemy też zauważyć, że grupa Polaków, których majątek przekracza 400 tysięcy złotych, na przestrzeni ostatnich 10 lat wzrosła trzykrotnie. Na dzień dzisiejszy około 4 milionów Polaków ma ten majątek przekraczający 400 tysięcy złotych. No to jest około 13% populacji, dorosłej populacji Polaków. I ciekawe spostrzeżenie jest też takie, że te 13% dorosłej populacji Polaków no ma łącznie ponad 60% całego majątku Polaków, tak? Czyli jak widzimy tą koncentrację i ta koncentracja na przestrzeni ostatnich lat się zwiększa.
A jeżeli chodzi o porównanie polskiego rynku i polskich konsumentów, ogólnie obywateli i ich oszczędności wobec rynków międzynarodowych, jak to się plasuje?
Tu jest trochę gorzej, tu jest trochę mniej sukcesów, myślę, do wskazania. Natomiast znowu posłużę się taką statystyką, jakby spojrzeniem na ostatnie 10 lat. No znowu, jeżeli popatrzymy na strukturę oszczędności Polaków 10 lat temu, czyli w 2014 roku, to około 45% oszczędności Polaków było lokowane w depozytach. Pozostałe 55% w inne aktywa. 10 lat minęło, teraz w 2024 roku w ramach struktury oszczędności Polacy aż 52% swoich środków mają otrzymane w depozytach. Czyli trend jest no na pewno nie taki, jakiego byśmy oczekiwali, na pewno też nie taki, o jakim dyskutujemy podczas naszej konferencji, tak? Popatrzmy sobie, jak to wygląda na tle innych krajów. No, otóż jakby zarówno struktura, jak i trend na przestrzeni tych ostatnich lat jest zupełnie odwrotny, tak? Państwa europejskie, średnio rzecz biorąc, mają około 30% swoich oszczędności w depozytach, 70% środków jest wobec tego ulokowanych w innych instrumentach finansowych, no i dlatego też te rynki kapitałowe są znacznie bardziej prężne i do tego powinniśmy dążyć.
A jeżeli chodzi właśnie o to, jak zachęcać Polaków do tego, żeby inwestowali, co możemy zrobić? Kto właściwie powinien coś zrobić w tej kwestii?
No motywem, można powiedzieć, jednym z motywów przewodnich tej konferencji jest deregulacja. Ja myślę, że jakby warto o tym oczywiście myśleć, natomiast popatrzyłbym trochę na praktyki zagraniczne. Teraz jest kilka takich elementów, które jakby widzimy jako wiodące i rzeczywiście skutecznie przekonujące klientów do inwestowania. Ja może takie 4-5 bym wymienił. Po pierwsze, to co widzimy w bankach, w instytucjach finansowych za granicą, no to jest analiza rachunków klienta pod kątem wpływów, wydatków, sugerowanie proaktywne klientowi: drogi kliencie, masz trochę nadwyżek, może spróbuj te nadwyżki przeznaczyć na inwestycje, jesteśmy Ci w stanie tutaj podpowiedzieć, dopasować do Ciebie ofertę. Drugi element, no to jest element podejścia i komunikacji z klientem i wykorzystania czegoś, co my nazywamy goals-based approach, czyli rozmawiajmy z klientem o jego celach, a nie przez pryzmat długiej listy produktów, która często jest dla niego bardzo nieintuicyjna. To jest bardzo duża zmiana komunikacyjna, duże uproszczenie dla klienta. Trzecim elementem jest edukacja finansowa, ale edukacja finansowa w wybranych, kluczowych tak naprawdę momentach. Żaden klient nie jest chętny, nie ma tak naprawdę możliwości do rozwijania swojej wiedzy finansowej w rytmie dnia i obowiązków codziennych. Edukacja finansowa i wzmocnienie naszego rozumienia świata inwestycji jest nam przede wszystkim potrzebne wtedy, kiedy my jesteśmy tuż przed tą decyzją o zakupie, albo jesteśmy w stanie, albo jesteśmy w momencie, w którym zaczynamy zastanawiać się nad długoterminowym oszczędzaniem, zabezpieczeniem rodziny. To są takie momenty, w których ta edukacja finansowa powinna nam przez instytucje finansowe być w oczywiście taki przystępny dla klienta sposób udostępniana. No i jest czwarty element. Czwarty element no to jest kwestia jakby hybrydowego modelu obsługi klienta. Narzędzia cyfrowe i technologia no w dzisiejszym świecie są bardzo potrzebne, są tak naprawdę kluczowe. One pozwalają na to, że mamy lepsze zrozumienie profilu klienta, jego cech charakterystycznych, jego potrzeb. Narzędzia cyfrowe i technologia są potrzebne klientowi też po to, żeby no, w interaktywny sposób mógł i w taki przyswajalny dla niego lepiej rozumieć, co się dzieje z jego finansami, jak wygląda jego całościowa wartość majątku. Tutaj mamy taki koncept, tak zwany 360 view, tak? Czyli jakby widzę jako klient cały swój majątek w jednym miejscu. Bardzo pomocny, też bardzo często otwierający oczy klientowi. Narzędzia cyfrowe i technologia są znowu potrzebne klientowi, żeby mieć możliwość, to też jest praktyka zagraniczna, wejść w świat inwestycji poprzez takie symulacje. Symulacje, czyli jakby nie rzeczywiście od razu kupowanie instrumentów finansowych, decydowanie, jakiego rodzaju inwestycja będzie dla mnie właściwa, ale wejście w ten świat stopniowo. Symulacja ma nam pokazać, co mogę zyskać, jakby nie angażując jeszcze tych środków, trochę budując takie stopniowo przekonanie do świata inwestycji. Natomiast, bo zacząłem mówić o tym modelu obsługi, więc narzędzia cyfrowe i technologia tak, ale to wszystko musi być wsparte rolą człowieka, rolą doradcy, no bo świat inwestycji jakby wciąż i to na rynkach zagranicznych jest równie skuteczne i tak po prostu to wciąż wygląda. Rola człowieka, rola doradcy jest kluczowa na tych wybranych etapach decyzyjnych tak naprawdę ścieżki klienta wchodzącego w świat inwestycji. No i od tego nie odejdziemy. Także model hybrydowy. Rola doradcy plus silne narzędzia cyfrowe i technologie.
I edukacja.
Też tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwu dziękujemy za oglądanie materiału.